Cześć. Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Adrian Bugno i jestem trenerem mentalnym i mówcą motywacyjnym. Na moim kanale znajdziesz mnóstwo ciekawych materiałów na temat rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, bo tym się właśnie zajmuję. Na co dzień prowadzę również indywidualne spotkania z osobami, które chciałyby coś zmienić w swoim życiu, które chciałyby osiągać swoje cele, marzenia, które chciałyby być po prostu szczęśliwe poprzez zmianę sposobu myślenia, poprzez zmianę przekonań, poprzez pracę wewnętrzną przede wszystkim, czyli poprzez tak naprawdę zmianę siebie. I w tym pomagam ludziom. W tym materiale chciałbym Ci opowiedzieć o trzech bardzo ważnych rzeczach, o których trzeba pamiętać, kiedy chcesz skutecznie i szybko manifestować cokolwiek w swoim życiu chcesz, o czymkolwiek marzysz, czy to są duże czy małe marzenia. Ale o tych trzech rzeczach trzeba zawsze pamiętać, a z mojego doświadczenia, mojego osobistego i w pracy z moimi klientami na indywidualnych spotkaniach, że ludzie o tym zapominają. A może inaczej. Bardzo często nie jesteśmy świadomi swoich własnych myśli, przekonań, działań i zachowań. Ponieważ manifestacja wynika ze wszystkich Twoich myśli, przekonań głęboko zakorzenionych, czyli mówimy tutaj o podświadomości, czyli takich głęboko zakorzenionych nawykach wyciągniętych przede wszystkim z dzieciństwa, bo wtedy najbardziej się to wszystko u nas kształtuje, to postrzeganie świata. My to wszystko tak bardzo chłoniemy, kiedy jesteśmy dziećmi. Więc wszystko to, co myślisz, co mówisz, w co wierzysz głęboko, to przyciągasz do swojego życia. Więc często na przykład może się zdarzyć sytuacja, że spotka cię coś, czego nie chcesz i wydawałoby się, że nigdy o tym nawet nie myślałeś, nigdy o to nie prosiłeś, ale z jakiegoś powodu to do siebie przyciągnąłeś. Ponieważ jedną z najważniejszych zasad prawa przyciągania i manifestacji jest to, że my przyciągamy do swojego życia to, kim jesteśmy.
A to są nasze głęboko zakorzenione przekonania na temat tego, kim my jesteśmy, jak my siebie postrzegamy. I nie zawsze to musi współgrać z tym, co mówisz, co myślisz, bo dużo głębsze są nasze głęboko zakorzenione uczucia, emocje, przekonania, to, co głęboko wierzymy gdzieś w sobie. To, co głęboko w nas siedzi. Więc nawet jeśli masz pozytywne myśli na temat jakiegoś przedsięwzięcia, ale jest w tobie jakieś głębokie zranienie, coś cię boli w środku, to bardzo możliwe, że przyciągniesz do swojego życia jakieś zdarzenie, które będzie dla ciebie przykre, mimo że tego nie chciałeś, bo przecież afirmowałeś albo medytowałeś coś lepszego, coś pozytywnego, coś dobrego. Dlatego czasem się zdarza, że te manifestacje <laughs> nie zawsze idą w zgodzie z tym, jakbyśmy tego oczekiwali, prawda? Szczególnie jeśli chcesz to robić świadomie, poprzez swoje myśli, afirmacje, medytacje i tak dalej. Więc dzisiaj opowiem Ci o trzech rzeczach najważniejszych, o których powinieneś zawsze pamiętać, kiedy chcesz coś skutecznie i szybko manifestować. Pierwsza rzecz to jest zawsze intencja. Myślę, że to jest najważniejsza rzecz ze wszystkiego, bo jeśli masz czystą intencję, taką czystą, taką wzniosłą, kiedy masz wiele pozytywnych uczuć, że chcesz zrobić coś dobrego dla wszechświata, dla ludzi, że chcesz na przykład założyć rodzinę i masz wiele pozytywnych myśli dotyczących tej rodziny, tak? Masz wiele wyobrażeń, masz czystą intencję pomagania innym ludziom, tak? Czy czystą intencję przeżywania różnego rodzaju doświadczeń życiowych. To jeśli jest ta intencja, to możesz nie znać drogi, możesz nie mieć narzędzi, możesz nie wiedzieć, jak jeszcze to się wydarzy, ale ta intencja sprawia, że ten wszechświat zawsze cię popchnie do przodu i zawsze da ci dokładnie to, czego potrzebujesz, żeby doprowadzić cię do tego miejsca. A są ludzie, którzy mogą mieć wszystko, mogą mieć wszystkie narzędzia, wiedzę, wszystko, co jest potrzebne, żeby osiągnąć jakiś cel, ale jeśli oni nie mają tej intencji w sobie, tej czystej intencji, takiej kreacji czegoś dobrego w życiu, tak po prostu, no to może się to wciąż nie wydarzyć, nie? I chodzi o tę intencję, że kiedy mamy tą intencję, to wszystko idzie prościej, łatwiej, chociaż nie zawsze, bo czasami do realizacji naszych największych marzeń potrzebne są nam różnego rodzaju trudne doświadczenia, co nie zawsze wiąże się z czymś miłym albo komfortowym przynajmniej, czy wygodnym. Ale ta intencja jest najważniejsza. I często ludzie mają po prostu złą intencję.
Jak ktoś chce poznać jakąś osobę, ponieważ chciałby wejść w związek, bardzo często ludzie mają złą intencję. Mają intencję, czują się samotny, czyli chce zaspokoić jakiś swój brak. A nie, że chcę się podzielić czymś dobrym, pozytywnym, albo że mam intencję wobec tej osoby czystą, dobrą, pozytywną. Ja też chcę coś dać od siebie, nie tylko brać. I później, pomimo tego, że może być wiele różnych doświadczeń, sytuacji, które nie mówią od razu wprost, że to jest coś złego, ale finalnie całe doświadczenie może się skończyć jakimś bólem, cierpieniem i wtedy ta osoba może poczuć, że ta intencja jednak nie była dobra, nie była czysta. Więc ta intencja jest czymś najważniejszym. I chciałbym, żebyś o tym zawsze pamiętał, że cokolwiek chcesz zacząć w swoim życiu, to żebyś miał tą czystą intencję, że ja tak, ja chcę tego doświadczyć, tak, jestem na to gotowy, tak, ja chcę to zrobić. Czy to wypływa z jakichś twoich głębszych uczuć, potrzeb, pragnień. Intencja potrzebuje być czysta. I najczęściej ludziom brakuje świadomości tych intencji i później często są rozczarowani, że coś zrobili i nie poszło to po ich myśli. Więc intencja. Kolejną rzeczą, drugą, są uczucia. Ludzie bardzo często skupiają się na konkretnych rzeczach, na konkretnych osobach. Czyli chciałbym poznać miłość swojego życia, chciałbym kupić wymarzony samochód, chciałbym kupić sobie dom, chciałbym mieć wymarzoną pracę, chciałbym podróżować po całym świecie, tak? To są konkretne cele, ale to wciąż jest w sferze materii, rzeczy. Bardzo często ludzie gonią wręcz za tymi rzeczami, myśląc, że jak to już dostaną, to wtedy dopiero poczują się szczęśliwi. I później się okazuje, że nawet osoby, którzy mają partnera, mają dzieci, mają dom, mają pracę, mają samochód, oni są nieszczęśliwi. Z czego to wynika? Bo w tym wszystkim ludzie zapomnieli o swoich uczuciach. Jak się z tym czują? Czy samo to, że jestem w związku, może sprawić, że będę szczęśliwy? Czy samo to, że będę miał dom, który teoretycznie jest moim wymarzonym domem, czy to samo w sobie sprawi, że będę szczęśliwy? Często ludzie chcą do siebie przyciągnąć to, czego pragną, bo mają nadzieję, że to coś zmieni w ich życiu. A prawda jest taka, że nie. Bo zawsze człowiek będzie doświadczał tego, co ma w sobie, tych uczuć, które ma w sobie. Więc jeśli nie możesz poczuć w sobie miłości, wdzięczności, radości, tak po prostu, to prawdopodobnie też tego nie poczujesz w momencie, kiedy dostaniesz to, czego chcesz, kiedy dostaniesz to, czego pragniesz. Więc dużo ważniejsze od tego, czego chcesz, jest to, jak się czujesz.
Czyli chodzi o to, żeby skupić się bardziej na tych uczuciach. Jakich uczuć w swoim życiu chcesz doświadczyć? Bardzo często jest tak, że ludzie chcą zarabiać na przykład dużo pieniędzy, bo chcą doświadczać wolności i wartości. Ale to nie zawsze musi tak wyglądać, że jak mamy pieniądze, doświadczamy wolności. Bo na przykład, żeby zarobić te pieniądze, potrzebujemy poświęcić bardzo dużo spokoju, swoich wartości, swojego systemu wartości jakiegoś, poświęcić dużo czasu. To wymaga ogromnego poświęcenia i cierpienia często z naszej strony, żeby mieć te pieniądze. Więc nie zawsze pieniądze muszą się równać wolność, prawda? Więc mogę podać wiele różnych takich przykładów, kiedy pomimo tego, że coś mamy w swoim życiu, że teoretycznie jest wszystko ok, to jednak nie czujesz się szczęśliwy. I to jest przede wszystkim, to jest główny powód, dlaczego ludzie nie przyciągają tego, czego chcą w taki sposób łatwy, fajny, przyjemny. Bo to, co sprawia, że przyciągasz do swojego życia, to są uczucia, emocje przede wszystkim. Nie to, co sobie myślisz, ale to, jak się czujesz. Jeśli czujesz sobie tą dobrą, fajną, dobrą, pozytywną energię, to będziesz z łatwością i lekkością wszystko przyciągał do swojego życia. To będzie proste, ale chodzi o to, żebyś sam w sobie czuł się szczęśliwy, wolny, wartościowy, kochany, akceptowany, żebyś ty sam w sobie poczuł te uczucia i nagle okazuje się, że wszystko przychodzi do twojego życia dużo prościej. Więc chodzi o uczucia, więc nie chodzi o to, żebyś się skupiał na konkretnej rzeczy. To nie znaczy, że nie możesz tego mieć oczywiście. Ale dużo bardziej skuteczną metodą jest skupienie się na konkretnym uczuciu. Kiedy skupisz się na miłości, wolności, poczuciu własnej wartości, to zaczniesz przyciągać do swojego życia wszystko to, co rezonuje konkretnie z tym uczuciem. I wolności możesz doświadczyć na wiele sposobów. Nie zawsze potrzebujesz mieć do tego partnera, nie zawsze potrzebujesz mieć do tego pieniądze, nie zawsze potrzebujesz mieć pewnego rodzaju możliwości, które wydaje ci się, że gdybyś je miał, to wtedy byś poczuł tą wolność. To nie jest prawda. Więc drugą najważniejszą rzeczą są twoje uczucia, żebyś skupił uwagę na tym, jak się czujesz, i to zanim będziesz miał to, o czym marzysz. Czyli żebyś już poczuł tą wdzięczność, już poczuł tą wolność. To wtedy zacznie wszystko przyciągać dużo szybciej i dużo prościej. I trzecia rzecz. Myślę, że często ludzie o tym zapominają albo nawet nie mają świadomości.
Uzdrowienie. Chodzi o uzdrowienie swojej przeszłości, czyli pozostawienie tego, co do tej pory doświadczyłeś w swoim życiu, co ci się nie podobało. Zaakceptowanie tych uczuć, zaakceptowanie tych emocji. Bo bardzo często nie potrafimy zaakceptować własnych błędów, porażek, niepowodzeń. I często to nam nie pozwala iść do przodu. A dopóki nie zmienimy postrzegania własnej osoby z przeszłości, nie zaakceptujemy tego, kim byliśmy kiedyś, to nie będziemy mogli zmienić swojej przyszłości. Więc jeśli, załóżmy, jest osoba, która urodziła się w biedzie, w biednej rodzinie, w biednym miejscu, gdzie nie było pieniędzy, gdzie nie było możliwości, gdzie nie było tej obfitości bogactwa, to ta osoba potrzebuje przede wszystkim zmienić swój sposób postrzegania, bo ona nawet nie będzie wierzyła w to, że może stać się osobą na przykład bogatą czy wolną, ponieważ to przywiązanie do tego, kim się było, bardzo często powoduje, że ta osoba nie jest w stanie zmanifestować czegoś innego. Nawet nie chodzi, że coś lepszego, bo to nie chodzi o lepsze, coś innego, jakieś inne uczucie, jakieś inne doświadczenie. Że bardzo często ludzie nie potrafią pójść do przodu i osiągać swoich celów, swoich marzeń, dążyć do nich, ponieważ jesteśmy za bardzo przywiązani do tego, co sprawiło, że czuliśmy wstyd, poczucie winy, smutek, żal. I często rozpamiętujemy niepotrzebnie to, co się wydarzyło w przeszłości, zamiast ją zaakceptować i stwierdzić, ok, ja chcę żyć inaczej, ja chcę doświadczyć czegoś inaczej. To, że ktoś wydał na mnie taką opinię, że jestem taką czy taką osobą, nie oznacza, że ja muszę taki być do końca życia. To, że robiłem na przykład złe rzeczy w przeszłości, nie oznacza, że musisz być dokładnie taki sam dzisiaj czy w przyszłości. Chodzi o porzucenie tego, jak ja sam siebie postrzegałem w przyszłości, na rzecz tego, kim chcę się stać w przyszłości. I uzdrowienie, tutaj wszystko chodzi o tą akceptację, o zrozumienie, o współczucie, o wybaczenie sobie i innym pewnych doświadczeń, przykrych doświadczeń, których nie chcieliśmy. Bo jeśli ktoś miał przykre doświadczenie, jeśli chodzi o związek z drugą osobą, to bardzo prawdopodobne, że jak bez tego uzdrowienia, bez większej świadomości wejdzie w kolejny związek, to będzie ta osoba doświadcza dokładnie tego samego, bo to będą dokładnie te same uczucia, emocje, schematy, zachowania, działania, nawyki, myśli. To będzie dokładnie ta sama, mimo że jest inna osoba i może wydawać się na samym początku, że jest coś innego, fajnego, bo na samym początku każdy jest podekscytowany tym nowym, nie? Ale później się okazuje, że jak wszystko zaczyna się tak wracać do normy, Nagle okazuje się, że to jest dokładnie to samo. To jest dokładnie to samo, co doświadczaliśmy w przeszłości, bo osoba nie przerobiła pewnych rzeczy, nie przerobiła pewnych kwestii, nie przemyślała na przykład tego, czy ja chcę doświadczać tego związku, takiego związku. To nie oznacza, że jak ktoś doświadczył złego związku, czy w ogóle miał złe doświadczenie w związku z czymś, to oznacza, że to już każdy kolejny będzie dokładnie taki sam. To jest nasza decyzja. Co my wybierzemy, jakie doświadczenie chcemy sobie wybrać. Czyli znowu rozchodzi się to o uczucia, tak? I to uzdrowienie jest, uważam, kluczowe, bo często to, że my sobie nie potrafimy czegoś wybaczyć, odpuścić, komuś odpuścić, nie pozwala nam ruszyć do przodu i tworzyć życia w lepszy sposób, nowy sposób, bardziej świadomy sposób, bardziej świadomy tego, kim jestem, swoich własnych potrzeb, czego ja chcę od życia, w ogóle jak chciałbym, żeby to moje życie wyglądało i jak chciałbym, żeby mój związek wyglądał. Cokolwiek, o czymkolwiek marzysz w swoim życiu, to zawsze chodzi o tą świadomość tego, kim jestem, swoich zachowań, myśli, przekonań i tych uczuć właśnie. Nie? Bo jeśli nie masz sobie tych pozytywnych uczuć, to nie masz szans, żeby przyciągnąć do swojego życia jakiekolwiek pozytywne doświadczenia. Tylko będziesz doświadczał dokładnie tego samego, co wcześniej. Więc jeśli nie nastąpi to uzdrowienie, czyli ten czas takiego oczekiwania, takiego zajmowania się sobą, takiego przemyślenia tego swojego dotychczasowego życia, czy ja tak chcę dalej żyć? I chodzi o odpuszczenie, akceptację, zrozumienie, wybaczenie, współczucie. Tylko poprzez miłość, bezwarunkową miłość do siebie i do innych ludzi możemy zmienić siebie. Ale zawsze manifestacja zmiany naszego życia zawsze zaczyna się od zmiany wewnętrznej. Czyli ja podejmę decyzję, tym razem zrobię inaczej. Tym razem podejmę inną decyzję. Więc jeśli coś nie wychodzi ci w życiu, to nie chodzi o to, że masz z tego zrezygnować, tylko zacząć robić to inaczej. Na tym właśnie polega rozwój świadomości i na tym też polega uzdrowienie, uświadomienie sobie. Mogłem coś zrobić lepiej. Albo ktoś inny mógł zrobić lepiej. Ale przez moje decyzje znalazłem się w takiej, a nie innej sytuacji. Więc jeśli będziesz pamiętał o intencji, o tych uczuciach, o tym uzdrowieniu, to na pewno z czasem będziesz coraz szybciej, łatwiej, lepiej manifestował pozytywne doświadczenia pozytywnych ludzi i twoje marzenia i życie nabierze tego rozpędu.
Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Ci szybciej i skuteczniej przyciągać do swojego życia i manifestować wszystko, o czym marzysz. I tego Ci życzę oczywiście. Jeśli spodobał Ci się ten film, to chciałem, żebyś zostawił komentarz i powiedział, co myślisz o właśnie manifestacji, co udało Ci się przyciągnąć, o swoich własnych doświadczeniach. Jeśli spodobał Ci się film, polub również ten film. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj mój kanał i zapraszam Cię do obejrzenia moich pozostałych materiałów o rozwoju osobistym i duchowym na moim kanale. Dodatkowo zapraszam Cię również na konsultacje, na indywidualne spotkanie ze mną, z trenerem mentalnym i mówcą motywacyjnym. Jeśli chciałbyś zmienić coś w swoim życiu, nie wiesz, jak się za to zabrać, potrzebujesz wsparcia, potrzebujesz konkretnych, skutecznych narzędzi, które od razu pomogą Ci ruszyć z życiem i z działaniami, żeby manifestować życie, o którym marzysz, to w opisie tego filmu znajdziesz adres mojej strony internetowej przewodnikwewnętrzny.pl. Tam znajdziesz więcej informacji o moim kursie indywidualnym i tym, jak możesz się ze mną umówić na takie spotkanie, na które serdecznie Cię zapraszam. Także tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Ci dzisiaj za uwagę i zapraszam do obejrzenia pozostałych materiałów. Do zobaczenia. Cześć.